Witam Ciebie, tatusiu, mój kochany tatusiu. Cieszę się, że jesteś tutaj ze mną. Tutaj, w tej niewielkiej kruszynie chleba. Jesteś obecny, prawdziwy, święty. To Ty, to Ty, mój tatuś, mój najkochańszy Panie. Dzisiaj będziemy prosić Ciebie, byś uzdrawiał nasze serca, byś uzdrawiał nasze relacje w naszych rodzinach. Ty, Panie, dajesz każdemu tyle, ile jest potrzebne. Ty jesteś najlepszym uzdrowicielem. Twoja miłość leczy nasze rany, nasze smutki. I już teraz, Tato, dziękuję Ci za to, co uczynisz dzisiaj w naszych sercach, za te wszystkie owoce.
Panie Jezu, stajemy przed Tobą, by Cię uwielbiać i prosić, byś działał cuda dzisiaj. Ty jesteś Emanuelem, Bogiem z nami. Jesteś obecny prawdziwie, żywy. Oddajemy Ci swoje rodziny, przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, wszystkie problemy, radości. Bądź w naszych życiach obecny, każdego dnia, w każdej minucie. Jednocz nas, dawaj pokój, radość. Bądź miłością, która łączy, która ocala małżeństwa, łączy rodziny. Dziękujemy Ci za wszystko, co chcesz dla nas dzisiaj uczynić, bo Ty jesteś dobrym pasterzem, Ty bierzesz nas w ramiona, tulisz do swego serca. Uwielbiamy Cię, Panie.
Niech przyjmie chwałę i cześć siedzący na tronie. Błogosławieństwo i moc niech weźmie baranek. Niech przyjmie chwałę i cześć siedzący na tronie. Błogosławieństwo i moc niech weźmie baranek. Niech przyjmie chwałę i cześć siedzący na tronie. Błogosławieństwo i moc niech weźmie baranek. Niech przyjmie chwałę i cześć siedzący na tronie. Błogosławieństwo i moc niech weźmie baranek. Przyjmie chwałę i cześć siedzący na tronie. Błogosławieństwo i moc niech weźmie baranek. Niech przyjmie chwałę i cześć siedzący na tronie. Błogosławieństwo i moc niech weźmie baranek. Niech przyjmie chwałę i cześć siedzący na tronie. Błogosławieństwo i moc niech weźmie baranek. Przyjmie chwałę i cześć siedzący na tronie. Błogosławieństwo i moc niech weźmie baranek.
Na wieki niech żyje królowi chwały.
Panie Jezu, powierzamy Tobie tych, którzy już podjęli decyzję o wstąpieniu w związek małżeński, którzy przeżywają czas narzeczeństwa, dla których wydaje się, że wszystko już jest przesądzone, zdecydowane. Mają zamówione salę, orkiestrę, mają zamówione limuzynę, wypatrzoną lub już kupioną sukienkę. Drukują się zaproszenia zgłoszone już, już też w kościele. Wszystko wydaje się być takie oczywiste, pewne. To już tylko kwestia czasu. Panie, prosimy Ciebie za nich, aby niczego nie byli pewni, jak tylko tego, że Ty jesteś źródłem wszelkiej miłości. Aby w Tobie szukali pewności dla, dla swojej decyzji.
Oddajemy Ci, Panie, wszystkich narzeczonych, kobiety i mężczyzn, aby ten czas narzeczeństwa był czasem poznawania Ciebie bardziej, abyś był obecny w miłości pośród nich. Aby każdy narzeczony i narzeczona pragnęli, by ta druga osoba kochała bardziej Ciebie niż jego samego. Aby odkrywali Ciebie jako Pana tego związku, jako Króla w ich życiach. Aby związki były pełne zaufania, radości, szczerości i przebaczenia.
Prawdziwym okazywaniem miłości jest czystość. Prosimy Cię, Panie, by związki narzeczeńskie wzrastały w czystości, bo w czystości przejawia się prawdziwa miłość, nie tylko do siebie nawzajem, ale do Ciebie, do Ciebie świętego. Więc Ty dzisiaj pragnij stać się czystym Nie tylko dla Boga, nie tylko dla swojej ukochanej, ukochanego, ale przede wszystkim dla siebie. Bo czystość jest świętością, a świętość pochodzi od Boga.
Panie, polecamy Tobie te związki, gdzie nie ma pewności. Nie ma pewności co do decyzji, gdzie ciągle są wątpliwości. Jeśli Twoją wolą jest, było to, by się poznali, jeśli Twoją wolą jest to, by byli razem, by zawarli sakramentalny związek, daj im, Panie, usuń te wątpliwości. Usuń, daj im prawdziwe spojrzenie na sakrament małżeństwa, bo by zrozumieli, że boją się dlatego, że za mało ufają Tobie. A jeśli w tych związkach są te związki pomimo Twojej woli, są, są relacje, których Ty nie chciałeś, gdzie wbrew radom rodziców, wbrew zdrowemu rozsądkowi, z różowymi okularami patrzą na siebie, patrzą w przyszłość, nie widząc problemu, który już jest, nałogu, z braku zaufania, już nieuczciwości, niewierności któregoś z narzeczonych. Panie, spraw, by to się rozpadło. Spraw, by to się rozpadło. Niech Twój, Twój duch jeszcze bardziej ich niepokoi. By nie dokonało się w tym małżeństwie przyszłym dramat. Już teraz, Panie, daj, otwórz ich serca na słuchanie Twojego ducha, by nie byli zarozumiali, by nie byli zadufani w sobie, by nie byli lekkomyślni. Niech Twoja moc spłynie na tych narzeczonych. Również na tych, którzy się planują małżeństwo, ale tylko cywilne, w którym nie ma Ciebie, ze względu na jakieś przeszkody, albo ze względu bez przeszkód, albo nie planują, uważają siebie za narzeczonych, nie planują żadnego małżeństwa. Panie, nawróć ich serca, dotknij ich, spraw, by w nich zrodziła się tęsknota za Tobą. Roz, rozłącz tych, którzy zaangażowali się tam, gdzie nie ma Twojego błogosławieństwa. I daj pokój serca tym, gdzie to błogosławieństwo jest. Bardziej Tobie ufali i z większą odwagą w tę decyzję weszli i już teraz Tobie dziękowali za to, do czego ich doprowadzasz.
Panie, polecam Ci te związki małżeńskie, które są na mieliźnie życia, na płyciźnie życia, które odkryły, że już nic do siebie nie czują. Polecam Ci tych małżonków, którzy nie czują miłości, a czują przyzwyczajenie. A i to przyzwyczajenie zamienia się we wstręt, w nieakceptację, niezrozumienie, niechęć. Proszę Cię, Panie, okaż im miłosierdzie. Spraw, aby odkryli tajemnicę i siłę modlitwy małżeńskiej. By spotkali się przed Tobą na modlitwie, z której płynie ocalenie dla małżeństwa, w którym, w której jest szczęście, w której i Ty jesteś.
Panie, polecamy Tobie wszystkie młode małżeństwa, ta z, te z takim minimalnym stażem. Polecamy Tobie te wszystkie małżeństwa, które ciągle żyją tą, tym optymizmem, tą euforią tych, tych pierwszych miesięcy. Ciągle odkrywają coś nowego, będąc ze sobą. Ciągle patrzą pełni ufności, gdzie jeszcze nie, nie było zbyt wiele ran, gdzie, było, gdzie jeszcze nie było zbyt wiele nieporozumień. Te, które są pełne zapału. Panie, spraw, by nie popadły, popadli ci małżonkowie w pychę, pewność, że budują sami. Spraw, Panie, by nie przegapili Twojej obecności i by ciągle przywoływali Twojej obecności w tych związkach. Prosimy Ciebie za wszystkimi młodymi małżeństwami i, i tymi, które mają plany, zbierają, by być na swoim, i te, które mieszkają z teściami, te, które mieszkają kątem na stacji, by te wszystkie problemy ekonomiczne, finansowe, by te pierwsze różnego rodzaju zmartwienia nie odebrały im euforii, radości tego, czym ich obdarzyłeś, i by nieustannie mogli Tobie dziękować.
Prosimy Cię, Panie, za tych, którzy teraz, którzy teraz czekają na swoje dziecko, które już jest w brzuszku. Proszę Cię, najlepszy Ojcze, pobłogosław temu dziecku. Spraw, by było święte. Spraw, by czuło się potrzebne. Proszę Cię już teraz o to, żeby życie tego dziecka było życiem zgodnym z Twoją wolą, Panie. Bo Twoja wola jest najpiękniejsza. Bo Twoja wola daje prawdziwe szczęście.
Panie, prosimy Ciebie za tymi małżeństwami młodymi, nie tylko młodymi, ale tymi, które nie mogą się doczekać potomstwa. Tymi małżeństwami, w których pojawił się cień bezpłodności albo podejrzenia, że mogą nie być w stanie sami z siebie zapoczątkować nowe życie. Prosimy Cię za tymi wszystkimi małżeństwami, które stęsknione są potomstwa, które zaczynają robić sobie nawzajem w tych małżeństwach małżonkowie, mieć żal do siebie, czy jakieś wyrzuty. A może już robią wyrzuty do Ciebie, że, że, że byli uczciwi, że nie stosowali antykoncepcji, że nie, nie widzą żadnej racji, yy, która by ich samych mogła obarczyć winą, że coś przegapili, że nie szanowali swojego zdrowia. I, i wydaje mi się, że, że byli wobec Ciebie w porządku, a Ty, a, a Ciebie zaczynają uważać, że nie jesteś w porządku.
Bo ciągle powołują się na tych, którzy dzieci, życie odrzucają, unikają albo zabijają dzieci, a oni przecież chcą mieć. I ty zwlekasz. Którzy mają, pojawia się w niektórych małżeństwach nawet żal do Kościoła, że nie pozwala na in vitro. Panie, przyjdź do nich, daj im poznać, że jesteś przy nich, że znasz ich adres, że wiesz, co się dzieje w ich sercach, że widzisz tę tęsknotę. Daj im to poznać. Jeśli taka Twoja wola, jeśli zrozumieli lekcję, że prawdopodobnie za mało Tobie ufali, dlatego nie śpieszysz się z darem nowego życia, to obdarz ich tym życiem. A jeśli ciągle, ciągle nie, nie potrafią do końca zaufać i zgłaszają pretensje, i zaczynają się skarżyć na Ciebie, zaczynają szemrać, umocnij ich, otwórz ich oczy, że ta lekcja również jest im potrzebna. Otwórz im oczy, że być może właśnie taki plan dla nich masz, by zdecydowali się obdarzyć miłością dziecko, które już jest, a które miłości nie doznało i dlatego jest w domu dziecka. Panie, naucz ich zaufania, by nie kombinowali, by wybrali tą drogę Bożą sposobu przyjęcia nowego potomstwa i by dziękowali Tobie już teraz za to, jak ich wysłuchasz. Bo skoro się pobrali, Ty chcesz, by dawali życie innym, by byli rodzicami. Spraw, by cierpliwie czytali, w jaki sposób tymi rodzicami mogą się stać. I prosimy Cię przy tej okazji za wszystkimi matkami, które walczą, zmagają się, może nawet tu jest obecna matka, która boi się narodzin dziecka. Albo ta, która jeszcze boi się powiedzieć mężowi, bo on nie chciał kolejnego dziecka. Polecamy tych z naszych rodzin, osoby, które znamy, które są w ciąży, które boją się, co będzie, które mają wiele obaw. Polecamy Tobie te kobiety, które planują usunąć ciążę, zabić swoje dziecko. Polecamy Tobie, Jezu, ich ojców tych dzieci. Nawróć ich, otwórz ich serca, że oto stali się narzędziami w Twoim ręku. Bo Ty chcesz istnienia tego dziecka, nawet jeśli zaistniało w sposób nieodpowiedni, nieroztropny, nieplanowany. Ty chcesz życia tego dziecka. Niech Twoja moc uzdrowienia, niech Twój pokój spłynie na tych ludzi. I Twoje przebaczenie niech spływa, Panie, na te matki, które dokonały aborcji. Na tych ojców, którzy namówili, albo, albo którzy nie zabronili, którzy byli bierni albo aktywni w, w decyzji o aborcji. Daj im, Panie, poznać, że jeśli już to żałują, już ich grzech jest wybaczony. Spraw, by się otworzyli na to, by dalej być ojcami, matkami dla tych dzieci, których mają, dla tych, albo dla dziecka, którego mogą jeszcze przyjąć. Są zdatni przyjąć. Uzdrawiaj nas, Panie. Uzdrawiaj naszych braci i nasze siostry.